Pani Bogno, jak pani ocenia to, że zmarła pani Karolina, zamordowana przez nielegalnego migranta? Jako pełnomocnik marszałka Olgierda Geblewicza do spraw równości, toleruje pani taką przemoc wobec kobiet?
Pełnomocniczka, panie Darku. My nie będziemy rozmawiać.
Pani Bogno. A dlaczego? No jest pani przedstawicielką marszałka województwa naszego tutaj.
Znaczy, wie pan co? Pan wie, po co to robi. Ja nie chcę grać w grę, którą pan tutaj...
Ale ja się pani pytam, no pani powinna bronić praw kobiet. Kobieta została napaść seksualna. Naprawdę tragiczna sytuacja.
Wie pan co?
No, wyszarpanie komuś oczu śrubokrętem?
Ja myślę, że pan jako poseł mógłby się zająć problem milionem polskich dzieci, prawdopodobnie katolickich, które nie otrzymują alimentów od swoich prawdopodobnie katolickich ojców.
To ale ja pani nie pytam o alimentach, pytam o konkretnej sprawie.
Warto rozmawiać, mamy bardzo wspólny obszar.
Zamordowano dziewczynę, 27 lat, centrum Torunia, wydłubano jej oczy śrubokrętem, nielegalny migrant.
Natomiast no,
Jak pani to ocenia, jako osoba, która jednak popiera LGBT, popiera migrację?
Jezu, wie pan co, ale to jest dramatyczna sytuacja. Porozmawiajmy o czymś, co grzeje teraz internety. Ten myśliwy, który zamordował swoją córkę, wyobraża pan sobie, córkę zamordował, zięcia, roczne dziecko, myśliwy, dostęp do broni miał, dostęp do broni.
Tragiczna, tragiczna sprawa, trzeba go jak najszybciej złapać. Szkoda, że państwo przez 3 dni ściga dziadka i nie może go złapać. A ABW atakuje opozycję, a nie mordercę.
Nie no, porozmawiajmy o tym.
Ale skomentuje pani tę sprawę, czy nie?
Co pan o tym sądzi? Czy odbierzemy dostęp do broni osobom, które mają problem z psychiką, z emocjami, z afektem?
Czy skomentuje pani tę sprawę? No? Kobieta została zamordowana. Pani jest pełnomocniczką do spraw równości.
Kobieta została zamordowana.
No powinna pani to jakoś skomentować.
Został zamordowany jej młody żołnierz.
Dziękuję bardzo. To jest właśnie komentarz osób związanych z panem marszałkiem. Smutne.